A gdy setnik i ci, którzy z nim strzegli Jezusa, ujrzeli trzęsienie ziemi i to, co się wydarzyło, ogarnął ich wielki strach i powiedzieli: zaprawdę, to był Syn Boży. Mateusza 27:54. W tym mrocznym i kluczowym dniu w historii rzymski setnik nadzorował ukrzyżowanie Jezusa. Ten żołnierz był człowiekiem zaprawionym w wojnie, przyzwyczajonym do brutalności i śmierci, ale coś w tym konkretnym wydarzeniu miało zmienić jego życie na zawsze. Do jego obowiązków należało dopilnowanie, aby egzekucja przebiegła sprawnie. Przywykł do wykonywania ścisłych rozkazów i utrzymywania porządku pośród chaosu. Jednak ten dzień będzie niezwykle różnił się od wszystkich, jakie kiedykolwiek przeżył. Ten setnik, którego stanowisko wymagało chłodnego i sprawnego charakteru, odpowiadał za 100 żołnierzy. Awans w szeregach armii rzymskiej zawdzięczał odwadze, inteligencji i umiejętności radzenia sobie w ekstremalnych sytuacjach. Rola, którą odgrywał, wymagała umiejętności oddzielenia emocji od obowiązku. Jednak wydarzenia tamtego dnia podważą tę separację, zmuszając go do skonfrontowania się z własnymi przekonaniami i emocjami. Widząc Jezusa prowadzonego na ukrzyżowanie, setnik nie mógł zignorować godności, z jaką Jezus stawił czoła swojej rychłej śmierci. Przywykł do widoku mężczyzn błagających o życie, przeklinających swoich oprawców lub popadających w rozpacz. Mimo to Jezus zachowywał imponujący spokój, nawet wtedy, gdy był torturowany i wyśmiewany. Ten spokój zaczął zasiewać ziarno wątpliwości i ciekawości w sercu setnika. Tłum obserwujący ukrzyżowanie wpadł w szał, podburzony przez przywódców religijnych, którzy chcieli widzieć Jezusa martwego. Dla setnika była to po prostu kolejny dzień pracy, kolejna egzekucja mająca na celu utrzymanie rzymskiego pokoju. Jednak w miarę rozwoju wydarzeń zaczął zdawać sobie sprawę, że w tej egzekucji było coś wyjątkowego, coś, co podważyło jego zrozumienie i zaczęło poruszać jego duszę. Do jego obowiązków należało dopilnowanie, aby egzekucja biegła sprawnie. Dowodził 100 żołnierzami, człowiekiem, który awansował w szeregach dzięki swojej odwadze i inteligencji. Jednak ten dzień będzie inny niż wszystkie. Zadania nadzorowania ukrzyżowań były dla niego ponurą rutyną, ale niezbędną do utrzymania porządku i władzy Cesarstwa Rzymskiego.
Ukrzyżowanie Jezus jednak zaczął się wyróżniać spośród wszystkich innych, których był świadkiem. Jezusa zabrano do pretorium, gdzie zgromadzili się wokół niego żołnierze, naśmiewając się i zadając niewypowiedziany ból. Rozebrali go do naga, włożyli na niego szatę szkarłatną, uplecili koronę cierniową i włożyli mu na głowę. Wtedy dali mu trzcinę, symbolizującą berło, i klękali przed nim w kpinie, mówiąc: witaj, królu żydowski.
Opluli go, chwycili laskę i wielokrotnie uderzyli go w głowę. Setnik, obserwując to wszystko, nie mógł nie zauważyć godności Jezusa w obliczu tak wielkiego upokorzenia. Każdy inny człowiek błagałby o litość lub krzyczał z bólu, ale Jezus milczał, znosząc cierpienie ze spokojem przekraczającym ludzkie zrozumienie. To zaczęło poruszać centuriona, który przyzwyczajony do brutalności, był coraz bardziej zaintrygowany tą postacią. Kiedy w końcu zabrano Jezusa na ukrzyżowanie, droga wzdłuż Via Dolorosa naznaczona była ciężarem krzyża i współczuciem tłumu podzielonego na tych, którzy płakali, i tych, którzy szydzili. Kobiety jerozolimskie płakały nad nim, a on pośród własnego cierpienia zatrzymał się, aby pocieszyć je i ich dzieci. Setnik przyglądał się temu wszystkiemu z mieszaniną niedowierzania i podziwu. Mimo że był przyzwyczajony do egzekucji, ukrzyżowanie Jezusa było niezwykłe. Dokonał już wielu egzekucji, ale spokój i godność Jezusa w obliczu tortur coś w nim obudziły. Egzekucja odbyła się na Golgocie, w miejscu czaszki, miejscu budzącym strach, znanym z kojarzenia z okrutną śmiercią. Wizja Jezusa niosącego tam swój krzyż w towarzystwie nieświadomego widza, Szymona z Cyrenii, była scenariuszem, który powtarzał się z różnymi zmianami, ale zachowanie Jezusa było bezprecedensowe. Gdy przybyli na miejsce, przybili Jezusa do krzyża i wznieśli go pomiędzy dwóch złodziei, spełniając tym samym proroctwo Izajasza o zaliczeniu go do przestępców. Tłum nadal z niego drwił, a przywódcy religijni wzywali go, aby zszedł z krzyża, jeśli naprawdę jest Synem Bożym. Nawet przestępcy ukrzyżowani u jego boku przyłączyli się do szyderstw. Ale Jezus milczał, demonstrując wewnętrzną siłę, która zmyliła jego oprawców. Setnik, przyzwyczajony do gwałtownego oporu i rozpaczy skazanych, dostrzegł w Jezusie coś zupełnie innego. Jego modlitwa do Ojca, prosząc o przebaczenie dla tych, którzy go ukrzyżowali, głęboko zapadła w pamięć żołnierza: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Te słowa, wypowiedziane w obliczu agonii, objawiły miłość i miłosierdzie, które przekraczały ludzkie pojęcie. Centurion zaczął kwestionować wszystko, co wiedział o sile i mocy. W miarę upływu godzin przyroda również zaczęła reagować na cierpienie Jezusa. W południe nad ziemią zapadła ciemność, która trwała do trzeciej po południu. To nadprzyrodzone zjawisko wzmogło wśród obecnych poczucie lęku i podziwu. Setnik, widząc tak dramatyczną reakcję stworzenia, był zmuszony uznać, że dzieje się coś znacznie większego. Jezus, mimo że był wyśmiewany i bity, zachował spokój. Setnik patrzył, pod wrażeniem godności i milczenia Jezusa, kontrastującego z wcześniejszymi egzekucjami. W pretorium żołnierze ponownie go rozebrali, ubrali i zabrali na ukrzyżowanie. W dalszym ciągu naśmiewali się z niego, lecz Jezus nie zareagował gniewem ani oporem.
Jego milczenie było niepokojące dla tych, którzy byli przyzwyczajeni do widoku desperacji potępionych. Centurion, będąc świadkiem tego niezwykłego spokoju, zaczął odczuwać narastające zakłopotanie. Widział wielu mężczyzn błagających o życie, przeklinających swoich oprawców lub popadających w rozpacz, ale Jezus był inny. Znosił ból ze spokojem przekraczającym zrozumienie. Ten spokój. Nie była to rezygnacja pokonanego, ale siła kogoś, kto wiedział, że jego cierpienie ma większy cel. Modlitwa Jezusa, prosząc o przebaczenie dla oprawców, odbiła się echem w umyśle setnika. Nigdy wcześniej nie słyszał, żeby ktoś tak modlił się za swoich wrogów. Ten przejaw miłości i współczucia ostro kontrastował z brutalnością aktu ukrzyżowania. Setnik zaczął się zastanawiać, kim był ten człowiek, który potrafił kochać tak głęboko, nawet pośród tortur. Wisząc na krzyżu, Jezus w dalszym ciągu okazywał niezwykłą troskę o innych. Powierzył opiekę nad matką swemu umiłowanemu uczniowi Janowi, okazując troskę rodzinną i miłość, która przewyższała jego własne cierpienie. Te akty współczucia i troski pośród cierpienia głęboko poruszyły serce setnika, który widział w Jezusie człowieczeństwo, które przeciwstawiało się jego zrozumieniu siły i słabości. Podczas procesu arcykapłan wezwał Jezusa, aby ogłosił się Synem Bożym. Jezus stanowczo to potwierdził, wywierając głębokie wrażenie na setniku, który był świadkiem wszystkiego. Tak mówiliście, odpowiedział Jezus, ale powiadam wam, że ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy mocy i przychodzącego na obłokach niebieskich. Mateusza 26:64. To oświadczenie było punktem zwrotnym. Arcykapłan rozdarł swoje szaty, oskarżając Jezusa o bluźnierstwo, co doprowadziło do jego potępienia. Obecny podczas tej wymiany zdań setnik widział spokój i pewność, z jaką Jezus odpowiedział na oskarżenia. Nie bronił się i nie błagał o litość, zamiast tego potwierdził swoją boską tożsamość, wiedząc, że to przypieczętuje jego los. Zachowanie to ostro kontrastowało z zachowaniem innych skazanych, którzy często uciekali się do rozpaczy lub zaprzeczenia. Gdy Jezusa zabrano z powrotem do pretorium, setnik mógł zastanowić się nad tym, czego był świadkiem. Słowa Jezusa mogły zabrzmieć w twojej głowie: ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy mocy i przychodzącego na obłokach niebieskich. Ta wizja mocy i majestatu kontrastowała ze sceną upokorzenia i cierpienia, której był świadkiem. Jak ktoś w takiej sytuacji może mówić z taką pewnością i autorytetem? W miarę jak Jezus spotykał się z coraz większym upokorzeniem i torturami, jego reakcja pozostawała niezmienna. Nie przeklął swoich dręczycieli ani nie próbował uciec. Zamiast tego w dalszym ciągu demonstrował cichą siłę, która przeciwstawiała się zrozumieniu setnika. Ta siła nie była fizyczna, ale duchowa i mogła zacząć budzić nową świadomość w zatwardziałym żołnierzu. Tłum podburzony przez przywódców religijnych domagał się ukrzyżowania Jezusa.
Piłat, uginając się pod naciskiem, wydał Jezusa w ręce żołnierzy. Setnik ponownie dostrzegł spokój Jezusa pośród chaosu. Ukrzyżuj go, ukrzyżuj go, rozległy się okrzyki tłumu, gdy Piłat umył ręce, co symbolizowało jego próbę uwolnienia się od winy za skazanie niewinnego człowieka. Mateusz 27:24. Centurion był przyzwyczajony do przemocy i żądzy krwi tłumu, często widział masy żądające śmierci skazanych. Jednak intensywność nienawiści skierowanej do Jezusa była niezwykła. Wiedział, że stoją za tym przywódcy religijni manipulujący tłumem, aby zapewnić egzekucję Jezusa. Ta manipulacja nie była nowa, ale cel jego nienawiści był tym, co niepokoiło setnika. Gdy Jezus niósł swój krzyż wąskimi uliczkami Jerozolimy, upadając pod jego ciężarem, setnik zmuszony był interweniować i nakazał Szymonowi z Cyrenii pomóc nieść krzyż. Ten prosty akt współczucia, zarządzony przez setnika, pokazał, że nawet w roli kata nie był on obojętny na ludzkie cierpienie. Widział w Jezusie człowieka, który nie zasługiwał na taki los. W miarę postępu procesji tłum nadal szydził i obrażał Jezusa. Jednak Jezus nie odwzajemnił nienawiści, milczał, znosząc to wszystko z godnością przekraczającą oczekiwania. Zachowanie to kontrastowało z typową reakcją innych skazanych, którzy często na przemoc odpowiadali przemocą lub rozpaczą. Kiedy Jezus został przybity do krzyża, nie wyraził nienawiści ani gniewu, wręcz przeciwnie, prosił Ojca, aby przebaczył tym, którzy go ukrzyżowali, w tym samemu setnikowi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Łukasza 23:34. Te słowa, wypowiedziane w agonii, ukazały głębię miłości i współczucia, które rozbroiły setnika. Przyzwyczajony do słyszenia krzyków bólu i przekleństw, mógł być zaskoczony tą modlitwą. Nigdy wcześniej nie widział, żeby człowiek, zwłaszcza ten, na którym dokonywano egzekucji w tak okrutny sposób, błagał swoich oprawców o przebaczenie. Być może ten przejaw miłosierdzia zaczął przebijać zatwardziałość jego serca, zasiewając w nim ziarno wątpliwości co do wszystkiego, co wiedział i w co wierzył. Wisząc na krzyżu, Jezus w dalszym ciągu okazywał niezwykłą troskę o innych. Powierzył opiekę nad matką swemu umiłowanemu uczniowi Janowi, okazując troskę rodzinną i miłość, która przewyższała jego własne cierpienie. Te akty współczucia i troski pośród cierpienia mogły głęboko poruszyć serce setnika, który widział w Jezusie człowieczeństwo, które przeciwstawiało się jego zrozumieniu siły i słabości. W miarę kontynuowania ukrzyżowania setnik obserwował reakcję tłumu i innych żołnierzy. Niektórzy naśmiewali się z Jezusa, mówiąc: jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Mateusza 27:40.
Inni jednak mogli zacząć się zastanawiać, czy rzeczywiście popełnili straszliwy błąd, skazując sprawiedliwego człowieka. Setnik, widząc te podzielone reakcje, mógł mieć coraz większe przekonanie, że jest świadkiem czegoś boskiego. Żołnierze, w tym setnik, rzucali losy o szaty Jezusa. Już w tamtej chwili Jezus troszczył się o przebaczenie swoim dręczycielom. A gdy go ukrzyżowali, podzielili jego szaty, rzucając o nich losy, co każdy z nich weźmie. Marka 15:24. Ten akt dzielenia ubrań był powszechny podczas rzymskich ukrzyżowań, gdzie Casey mieli prawo do majątku skazańca. Centurion, obserwując ten rytuał, dostrzegł szokujący kontrast. Chociaż jego towarzysze broni byli bardziej zainteresowani materialnym majątkiem Jezusa, on nie mógł zignorować duchowej głębi tego, co się działo. Słowa Jezusa prosząc o przebaczenie wciąż mogły rozbrzmiewać w jego umyśle, konfrontując go z rzeczywistością, której nigdy nie brał pod uwagę. Ewangelie podają, że szaty Jezusa były podzielone na 4 części, po jednej dla każdego żołnierza, ale jego tunikę, która była bezszwowa, została losowana w celu ustalenia, kto będzie ją nosił. Jan 19, 23 i 24. Ten pozornie trywialny szczegół spełnił proroctwo Starego Testamentu: podzielili między siebie moje szaty i rzucili losy o moją tunikę. Psalm 22, 18. Setnik, choć być może nie wiedział o tej przepowiedni, mógł zaczynać zdawać sobie sprawę, że wszystko, co się tam wydarzyło, miało głębsze znaczenie. Podczas gdy żołnierze rzucali losy, Jezus w dalszym ciągu cierpiał w milczeniu, okazując odporność i spokój, które przekraczały ludzkie zrozumienie. Dla setnika każda chwila mogła utwierdzać się w przekonaniu, że to nie jest zwykły człowiek. Mógł zacząć zastanawiać się nad historiami i cudami, które słyszał o Jezusie, oraz nad tym, jak ktoś posiadający tak wielką moc i współczucie mógł zostać skazany na śmierć. Nagle ziemia się zatrzęsła, a niebo pokryła nieziemska ciemność. Te kosmiczne znaki głęboko poruszyły setnika, który nigdy nie był świadkiem czegoś podobnego. Od godziny 6 aż do godziny 9 ciemność ogarnęła całą ziemię. Mateusza 27:45. To nadprzyrodzone zjawisko wzmogło wśród obecnych poczucie lęku i czci, ukazując, że ukrzyżowanie Jezusa było wydarzeniem niezwykłym. Setnik, który był już zakłopotany zachowaniem Jezusa, teraz stanął w obliczu natury, która dramatycznie zareagowała na śmierć człowieka na krzyżu. Ciemność południa i następujące po niej trzęsienie ziemi były wyraźnymi znakami, że dzieje się coś wykraczającego poza ludzkie zrozumienie. Te fizyczne zdarzenia odzwierciedlały duchową wielkość tego, co się działo. Ciemności, która trwała 3 godziny, nie można było wytłumaczyć zaćmieniem słońca, ponieważ żydowska Pascha przypadała podczas pełni księżyca. Dlatego to nadprzyrodzone wydarzenie było wyraźnie postrzegane jako boski znak. Setnik, widząc tak dramatyczną reakcję stworzenia, musiał przyznać, że stoi przed wyjątkowym momentem w historii. Ziemia zatrzęsła się, a skały pękły, ukazując, że przyroda opłakuje śmierć Syna Bożego.
Przekonanie setnika, że Jezus był prawdziwym Synem Bożym, o naturze bardziej wrażliwej niż ludzkie serca, było odpowiedzią na śmierć Jezusa. Skały pękły, a ziemia się zatrzęsła, sygnalizując wagę tej chwili. A Jezus znowu zawoławszy donośnym głosem, oddał ducha. I oto zasłona świątyni rozdarła się na dwoje, od góry do dołu, ziemia się zatrzęsła i kamienie się pokruszyły, MT 27, 50-51. Te fizyczne wydarzenia odzwierciedlały duchową wielkość tego, co się działo. Zasłona świątyni oddzielająca miejsce najświętsze rozdarła się, co symbolizowało nowe przymierze między Bogiem a ludzkością poprzez ofiarę Jezusa. Setnik, widząc te znaki, zaczął rozumieć, że śmierć Jezusa nie była jedynie egzekucją, ale wydarzeniem kosmicznym o wielkim duchowym znaczeniu. Ciemność i trzęsienie ziemi były fizycznymi przejawami żałoby stworzenia po śmierci Stwórcy. Spurgeon, słynny kaznodzieja, powiedział: nie umarł za skały, jednakże skały były bardziej wrażliwe niż serca ludzi, za których przelał swoją krew. W obliczu tych wszystkich wydarzeń setnik oświadczył: prawdziwie był to Syn Boży, MT 27, 54. To wyznanie było mocnym i szczerym uznaniem niewinności i boskości Jezusa. Setnik, człowiek przyzwyczajony do brutalności wojny i śmierci, był głęboko poruszony tym, co zobaczył i usłyszał tego dnia. Jego oświadczenie było świadectwem wpływu, jaki wywarła na niego śmierć Jezusa. Przekonanie setnika nie wynikało jedynie ze znaków zewnętrznych, takich jak ciemność i trzęsienie ziemi. Było to również wynikiem jego uważnej obserwacji zachowania Jezusa podczas tortur i ukrzyżowania. Dostrzegł godność, współczucie i miłość Jezusa, nawet pośród agonii. Stanowiło to wyraźny kontrast w stosunku do brutalności i okrucieństwa, do jakich był przyzwyczajony podczas innych egzekucji. Obwieszczenie setnika było aktem odwagi i wiary. Otoczony przez żołnierzy i przywódców religijnych, którzy skazali Jezusa na śmierć, nadal deklarował swoją wiarę w boskość Jezusa. To wyznanie było kamieniem milowym w życiu setnika, momentem przemiany, która doprowadziła go do poznania prawdy o tym, kim był Jezus. To oświadczenie było także świadectwem dla obecnych. Wyznanie zaprawionego w boju rzymskiego żołnierza uwiarygodniło boskość Jezusa. Śmierć Jezusa zaczęła wywierać natychmiastowy wpływ, dotykając serca człowieka, który nadzorował jego egzekucję. Setnik, który rozpoczął dzień jako wykonawca, zakończył go jako wierzący. W miarę upływu godzin setnik mógł zastanawiać się nad wydarzeniami. Mógł pomyśleć o znaczeniu słów Jezusa i wpływie wydarzeń, których był świadkiem. Modlitwa Jezusa z prośbą o przebaczenie dla swoich oprawców, nadprzyrodzone znaki i spokój Jezusa w obliczu śmierci mogą nadal odbijać się echem w jego umyśle. Każda chwila tego dnia utwierdzała go w przekonaniu, że był świadkiem czegoś niezwykłego.
Interpretując możliwe refleksje setnika, jego umysł mógł być pełen pytań. Kim był ten człowiek, którego pomógł ukrzyżować? Jak ktokolwiek mógł znieść tyle bólu i upokorzenia, mając tyle godności? Dlaczego natura tak dramatycznie zareagowała na jego śmierć? Te pytania mogą zacząć pochłaniać twoje myśli, prowadząc do poszukiwania odpowiedzi. Słowa Jezusa skierowane do arcykapłana, mówiące, że ujrzy Syna Człowieczego siedzącego po prawicy mocy i przychodzącego na obłokach niebieskich, mogły odbić się echem w umyśle setnika. Zaczął zdawać sobie sprawę, że ukrzyżowanie nie było końcem, ale początkiem czegoś znacznie większego. Setnik, przyzwyczajony do radzenia sobie ze śmiercią, mógł zacząć dostrzegać obietnicę życia wiecznego dzięki Jezusowi. Jak rozmyślał, setnik mógł także pomyśleć o odpowiedzialności, jaką dźwigał. Nadzorował egzekucję sprawiedliwego człowieka, którego teraz uważał za Syna Bożego. Ten ciężar odpowiedzialności może zacząć zmieniać twoje spojrzenie na siebie i otaczający cię świat. Nie był już tylko rzymskim żołnierzem, był teraz kimś, kogo dotknęła boska prawda. Coś wewnątrz centuriona może zacząć się zmieniać. On, żołnierz zahartowany wojną i śmiercią, czuł, że jego serce porusza przesłanie Jezusa o miłości i przebaczeniu. Brutalność, której był świadkiem i w której brał udział przez całą swoją karierę, wydawała się teraz pusta i pozbawiona znaczenia w obliczu współczucia i miłosierdzia, jakie Jezus okazał na krzyżu. Centurion mógł zacząć odczuwać budzącą się w nim nową duchową świadomość. Widział śmierć wielu ludzi, ale śmierć Jezusa była inna. W sposobie, w jaki Jezus stawiał czoła egzekucji, była świętość i pokój, którego nie można było zignorować. To doświadczenie może zacząć przełamywać zatwardziałość twojego serca, powodując, że ponownie rozważysz swoje przekonania i wartości. Wewnętrzna przemiana setnika nie była natychmiastowa, lecz stopniowa. Kiedy rozmyślałem o wydarzeniach tamtego dnia, zacząłem odczuwać rosnącą potrzebę poszukiwania prawdy. Mógłby zacząć zadawać sobie pytanie o sens życia i śmierci oraz cel swojej własnej egzystencji. To duchowe poszukiwanie może zabrać cię w podróż pełną odkryć i samopoznania. Centurion, niegdyś znany ze swojej skuteczności i chłodu, mógł zacząć okazywać oznaki współczucia i pokory. Mógłby zacząć traktować swoich podwładnych i więźniów z większym człowieczeństwem, odzwierciedlając wpływ Jezusa na jego życie. Wewnętrzna przemiana setnika może być świadectwem mocy krzyża przemieniającej serca i umysły, prowadzącej do nowego zrozumienia miłości i sprawiedliwości. Wpływ tego dnia nie ograniczał się do setnika, inni żołnierze i widzowie również byli głęboko poruszeni tym, co zobaczyli i usłyszeli. Ukrzyżowanie Jezusa pozostawiło niezatarty ślad na wszystkich obecnych, przez co wielu zaczęło kwestionować swoje przekonania i szukać prawdy.
Wśród obecnych były kobiety, które towarzyszyły Jezusowi z Galilei, między innymi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka synów Zebedeusza. Patrzyli na wszystko z daleka, ale ich miłość i oddanie Jezusowi były niezaprzeczalne. Te kobiety miały być pierwszymi świadkami zmartwychwstania Jezusa, a ich świadectwo miało kluczowe znaczenie w szerzeniu dobrej nowiny. Ukrzyżowanie wywarło także znaczący wpływ na Józefa z Arymatei i Nikodema, obaj członkowie Sanhedrynu, którzy potajemnie wierzyli w Jezusa. Ryzykowali swoją reputację, a być może i życie, aby poprosić Piłata o ciało Jezusa i pochować je z godnością. Ten akt odwagi i wiary pokazał, że śmierć Jezusa zaczęła przemieniać serca, nawet przywódców religijnych. Setnik, który rozpoczął dzień jako kat, zakończył go jako wierzący. Jego wyznanie wiary było kamieniem milowym w historii zbawienia i pokazało, że nawet najbardziej zatwardziałych można dotknąć łaską Bożą. Przemiana setnika stanowiła potężne świadectwo odkupicielskiej mocy krzyża, inspirując innych do poszukiwania prawdy i przyjęcia wiary w Jezusa. Obecna była Maria Magdalena, gorliwa naśladowczyni Jezusa. Jego świadectwo o zmartwychwstaniu Jezusa dodało większej wiarygodności doświadczeniom setnika. Jako pierwsza zobaczyła zmartwychwstałego Jezusa, a jej historia zainspirowała wielu do wiary w moc zmartwychwstania. Maria Magdalena poszła i oznajmiła uczniom: widziałam Pana, i powiedziała im, co powiedział, Jan 20:18. Maria Magdalena była kobietą uwolnioną przez Jezusa od 7 demonów. Jej wdzięczność i miłość do Niego były głębokie, więc wiernie Go naśladowała, wspierając Jego posługę. Kiedy Jezus został ukrzyżowany, ona pozostała u stóp krzyża, będąc świadkiem Jego cierpienia i śmierci. Jego stała obecność u boku Jezusa w najtrudniejszych chwilach świadczyła o Jego niezachwianym oddaniu. Zmartwychwstanie Jezusa było dla Marii Magdaleny momentem wielkiej radości i przemiany. Pobiegła powiedzieć o tym uczniom, którzy ukrywali się ze strachu przed przywódcami żydowskimi. Jego przesłanie przyniosło nadzieję i odnowioną wiarę tym, którzy byli zniechęceni. Doświadczenie Marii Magdaleny jako naocznego świadka zmartwychwstania było mocnym świadectwem, które pomogło szerzyć dobrą nowinę. Setnik, słysząc świadectwo Marii Magdaleny i innych naśladowców Jezusa, być może jeszcze bardziej umocnił się w swojej nowej wierze. Zmartwychwstanie Jezusa potwierdziło wszystko, czego był świadkiem podczas ukrzyżowania. Widział, że śmierć nie ma ostatniego słowa i że życie wieczne jest rzeczywistością obiecaną przez Jezusa. To głębokie zrozumienie mogło skłonić cię do podzielenia się własnym doświadczeniem i wiarą z innymi. Interpretując możliwe reakcje i działania setnika po wysłuchaniu świadectwa Marii Magdaleny, być może zaczął dzielić się swoim doświadczeniem z innymi.
Mógł opowiedzieć, jak był świadkiem niezwykłych wydarzeń podczas ukrzyżowania, w tym nadprzyrodzonych znaków i współczucia Jezusa. Jego historia mogła poruszyć wiele serc i wielu doprowadzić do wiary w Chrystusa. Mógł stać się jednym z pierwszych, którzy publicznie uznali boskość Jezusa, pokazując, że przesłanie Jezusa było skierowane do wszystkich, zarówno Żydów, jak i pogan. Interpretując możliwy wpływ świadectwa setnika, ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Jezusa wywarły głęboki i trwały wpływ. Historia setnika, który rozpoczął dzień jako kat i zakończył go jako wierzący, jest potężnym świadectwem przemieniającej mocy krzyża. Orędzie Jezusa w dalszym ciągu porusza serca i zmienia życie, tak jak ponad 2000 lat temu. Obyśmy wszyscy inspirowali się wiarą i miłością Jezusa, naśladując Jego przykład współczucia i